Witam Was, moi drodzy. Przyjechało do nas takie coś. Były dwa takie. Jeden już... No nie zdążyliśmy go nawet sfilmować, bo po prostu no, zaczęliśmy tutaj robotę. I tyle. I za chwilkę już tego nie było. A co tam w środku jest? Ha, patrzcie, jakie to jest duże w ogóle. <laughs> Prawie takie duże jak ty. A co tutaj mamy w środku? To jest kora, moi drodzy, kora sosnowa. Udało się naprawdę mega fajnie załatwić. Za naprawdę, no za grosze praktycznie, że w takich ogromnych big bagach. Przyjechał je właśnie tutaj wyładować gościu. No i jeden, tak jak mówię, już zużyty. Do czego nam to potrzebne? To wam też oczywiście pokażemy. Na razie jeden jest tylko przerobiony, ten jeszcze trzeba e, przerobić, także jeszcze tutaj troszkę roboty z tym będzie. No to co? To idziemy pokazać, co zrobiliśmy? To idziemy. Dobrze, to idziemy. Co tutaj robimy z tą korą? A mianowicie takie cuda tutaj z tą korą robimy. Patrzcie, co tutaj się dzieje. Cała ścieżka jest już ładnie obsypana korą. Trzeba ją było poprawić, bo już się po prostu, no, tu było z patyczków zrobione, z rozdrabniarki. Ale no, powoli, powoli już to zanika, więc po prostu daliśmy tutaj na wierzch. Ładnie to jest wszystko rozdrabniane, rozgarniane, tak, nie rozdrabniane. To są właśnie grabie miedziane tak zwane, narzędzia miedziane, ogrodowe. To dostała kiedyś ode mnie w prezencie. Już nie pamiętam, to chyba na święta było, nie?
Tak.
<laughs> Także ma takie narzędzia, bo to bardzo korzystne jest dla ogrodu. I tutaj co? Taka ścieżka, moi drodzy. I to pewnie myślicie, że już koniec, nie? Tej ścieżki. No to się pomyliliście. <laughs> Patrzcie tu. Ło. To jest luksus. To jest naprawdę mega, mega duża ścieżka zrobiona. I idzie tutaj aż dalej, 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 aż dotąd. Jak w jakimś parku teraz tutaj jest po prostu to zrobione. I dotąd się kończy. Także taka ścieżka całkowicie zrobiona. Także no mega roboty z tym było, bo to trzeba wszystko wozić. Bo ten big bag stoi gdzieś tam z tyłu i to trzeba wszystko dookoła. Tutaj tak dookoła całego domu. I trzeba przyjechać za każdym razem taczką aż tutaj. Także no troszkę tego jest, jak widzicie.
My nie robimy nic na ten trawę, tu na dole.
E, tu jest za dużo słońca na moje oczy.
<laughs> Za dużo słońca, no.
Idziemy trochę do przodu, tam gdzie jest cień.
Tak, trawy nie wyciągała nic.
Nie.
Dobrze. Ja jestem już w cieniu, ty też.
Dobra, i po co? E, bo ja potrzebuję więcej materiału. No, ja. Nasz ogród potrzebuje więcej materiału. Oprócz, jest duży zielony materiał na, na nasz ogród, ale im więcej materiału, im lepiej to jest. I pauzę. Trawa jak tam na prawą stronę, moment.
Mhm.
E, to te, tam mogło rosło jeszcze i tam na dole. Ja też chcę, to jest e,
No to jest dzik, dziki ogród z tej strony.
tak.
Tutaj praktycznie w ogóle nic nie robimy. Stoją tam drzewka owocowe różne, tylko można sobie wejść, pozbierać tyle. Ale tam po prostu nic z tym nie robimy. Tam natura niech sobie po prostu rządzi. Zresztą ta część tak samo. Tutaj, tu bardzo rzadko też cokolwiek robimy w tym. Także tam sobie wszystko same rośnie.
Ale tu, e, gdzie robimy ten, e,
Kora.
dzięki za pomoc, to też jest, e, później to jest e, jedzenie dla mikroorganizmów, który żyje w, na dole, ziemia.
No, cała ściółka, nie? Po prostu taka się tutaj poprawi, ta cała ziemia.
E, tak.
I ogólnie no to później dużo lepiej też wszystko rośnie, bo to są też ogromne ilości pożywienia, nie? Które tutaj w tym wszystkim są. E, także no jest to naprawdę mega. Jest to gruba warstwa, która jest tutaj położona teraz na to. Także tak to wygląda na ten moment. Dobrze, moi drodzy, dwa dni później wszystko rozłożone. Także pokażę od początku do końca, jak ta ścieżka teraz wygląda. Zrobiona całkowicie z kory. Także tu się nam zaczyna, bo to są schodki. I to już w sumie widzieliście. No, po paru dniach jest wszystko ok. O, ładnie. Naprawdę fajnie się po tym chodzi, tak mięciutko. Już całkiem inne doświadczenie, jeżeli chodzi o chodzenie. No wyszło tego naprawdę sporo, nie? Nie dawaliśmy żadnej agrowłókniny, tego typu rzeczy, bo to nie jest absolutnie tutaj potrzebne, żeby to pod spód dawać. I tutaj idzie dalej. Tutaj. Dotąd.
Patrzcie, dotąd. I jeszcze tutaj taki kawałeczek też tutaj mamy. Też trzeba tylko troszeczkę rozprowadzić. O, cyk i cyk. Także no, wyszło, wyszło naprawdę spoko. Całkiem inny efekt teraz w ogrodzie tutaj z tym. Się podoba. Fajnie się po tym chodzi. No i oczywiście znowu będzie bardzo dobra odżywka dla ziemi. Bo wiadomo, że to kiedyś po prostu no, zostaje przerobione, nie? Przez robaki, przez różne dżdżownice, spróchnieje i po prostu będzie tutaj bardzo, bardzo fajna, mega żyzna ziemia znowu na tym. Także no, znowu kawałek roboty po prostu za nami, ale efekt jest naprawdę fajny i widoczny. Także może jakiś pomysł dla Was, żeby też robić, ponieważ przeważnie układa się gdzieś to na boki dekoracyjnie, e, taką korę, e, po prostu tak, no żeby to inaczej wyglądało. No my to zrobiliśmy na odwrót, zamiast to dać gdzieś na boki dekoracyjnie, my zrobiliśmy po prostu z tego bardzo fajną ścieżkę. Jest to dość grubo położone tutaj na tym, że, bo wiecie, jak cieniutko to położymy, to to zaraz zniknie, ale jak ładnie tego więcej położymy, to będzie naprawdę fajnie, super się trzymać. Także moi drodzy, życzymy Wam wszystkim miłego dzionka. Tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej!